Cześć, witajcie, z tej strony TheOkeanos. Jak widzicie, powróciłem z Margonem, stoimy dzisiaj na Władku wraz z, z Soniakiem, tak, przywitaj się.
Siema.
Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. Po, e, już dawno nie było Margonem, ale wróciłem na świecie Pandora prywatnym, trzeba było za niego zapłacić. Jak widzicie, mam czterdziesty drugi level, nabiłem go dzisiaj, naprawdę, może wam potwierdzić.
To kłamstwo. Ma konto od wczoraj.
Przepraszam, pomyłka. Tu jest potrójne, yy, potrójny X i... Tak, potrójny X?
Potrójny, no potrójny.
I lepiej loty lecą pod, podwójnie, czy tam trzy lepiej loty lecą.
Trzy razy lepiej.
I widzicie, tutaj mam takie mnóstwo unii jest, można lotnąć. Pokaż, ile ty masz unii. Wali po prostu T T, non stop walimy i non stop takie unie wylatują.
Dwa bicia.
To jest masakra.
Jeszcze mam osiem na aukcji.
<laughs>
Z dzisiaj. <laughs> Haha, zabawne.
Ja byłem na przykład na Kotołaku wczoraj se stałem z nim i nam wyleciały siedem unii, z czego wszystko poszło na aukcję.
Oddałem mu wszystko. Niech się cieszy.
Nie kłam. O, i właśnie, mamy nowy klan. Dzisiaj założony. Bad Boys na tym świecie, <laughs> tak? Y, jestem Playboysem. Y, nie, bez kojarzeń, o, proszę. Y, jestem... Zapraszałem do naszego klanu, wystarczy pisać do mnie albo do pana Son-, So-, Soniaka.
Soniek.
Niech będzie. Możecie dodać nas do znajomych, chętnie przyjmiemy. I jeszcze krótka informacja. Nie będzie, moje konto, to wcześniejsze tego setnego, nie będzie do, do, nie pamiętam, czy to wspominałem, do dwa tysiące szesnastego roku, bo zostało zbanowane. No dobra, więc widzimy się przy biciu. To do zobaczenia. No i jak widzicie, już walimy.
Ty włącz symbol.
Yy, naciskaj.
Ja mam naciskać? Czekaj, no to muszę...
No naciskaj, bo ja nie wiem które.
Czekaj, muszę znaleźć oba.
Jak widzicie, jakiś nowy motyw jest. Nie wiem, o co w tym chodzi. O, udało ci się.
To chodzi o to, że trzeba dwa takie same te przyciski włączyć.
Dobra.
To wtedy...
Nie patrzcie na to, jak będę walił władcę rzek, ponieważ on ma dużą odporność na mnie.
Nieprawda, bo zerową.
Dużo ma na ogień właśnie. O ja! Rozwal go, proszę. Rozwal! Ja! Jaki fart! Po raz pierwszy! Daj mi te itemy, przydadzą mi się.
Dobra, weź se.
Jak widzicie, lataliśmy dwa pustaki.
Na jeden... Na jeden procent, jeden procent ci został.
Znaczy... No, fartem. Ja to mam szczęście naprawdę. Dobra, i widzimy się przy następnym biciu.
No, słuchajcie, jeszcze taka mała informacja. Yy, jak to się nazywa? Co ja chciałem powiedzieć? Poczekaj. Że takich walk może będzie z pięć, bo, ponieważ mam ograniczony czas i muszę kończyć jak najszybciej, bo dzisiaj jest niedziela. Nie wiem, czy to jeszcze dzisiaj wstawię, spróbuję zmontować. Jakąś muzyczkę wam dam do tego. Tylko nie wiem jaką, dobra, że nie dostać praw autorskich, ale zobaczymy się. Dobra, więc widzimy się przy następnym biciu. Dobra, widzimy się znowu, no może uda nam się zawalić.
Nie, dobra.
Ja, dobra, nie udało nam się. Więc widzimy się za chwilkę, bo ziomek nam ukradł. Cześć, witajcie. Znowu jesteśmy, walimy. I wiem, o co chodzi w ten czas zrobić dwa takie same znaki, czyli to i to. Ej, zrobiłem dwa takie same i padłem.
Padłeś?
No.
Naprawdę?
No. Nie widzisz?
Chyba włączy... Bo włączyłeś auto.
Ano.
Mo...
Dobra.
Mądry ty.
Dobra, więc widzimy się za chwilkę, jak dojdę na miejsce. Dobra, już jesteśmy. Udało mi się przyjść tu w miarę szybko. Przyszedł jakiś pięć pięć mag, który nam się nie podoba. Nie, nie będziemy go bili, bo znowu pewnie padnę, a nie chce mi się czekać. Dobra, więc do zobaczenia, jak będziemy bili. Cześć, witajcie. No, znaczy już znowu jesteśmy. Dobra, bij. O ja, padam.
O, lodow... Unilotło, unilotło.
Tak?
Lodowe ostrze goblina.
Proszę, przeżyję. Padam, na pewno.
Ja...
Dasz mi je. Daj, od razu je wystawię na aukcję. No ej. Musiałeś się wziąć, co?
Ale nie miałem autoklika.
No i fajnie. Dobra, widzimy się za chwilę i chyba zmieniałem miejscówkę. Chociaż będzie chyba ostatnie bicie. Idę i ostatni... O, bijemy ostatni raz. Dobra, więc zobaczymy się na miejscu i będziemy bili, bo już mi się nie chce zatrzymywać.
Też
No. No, jesteśmy znowu. Mam nadzieję, że nam się uda.
masz nie dednąć.
Uwaga.
O Boże.
Spróbuję.
O Boże. To ty rozwal tych, tych.
Spoko. O ja. O ja, jeden procent. Padam na stówę.
Uni.
Kończę. Daj mi to, proszę.
Twoje będzie i tak.
Czemu niby?
Bo jesteś magiem.
Mhm. Dobra, jak widzicie, no, ym, Soniak mi oddał dwa uni za tamten mieczyk i zdobyłem jeszcze jedną unię. Więc dobra. To było na tyle. Były chyba trzy albo cztery bicia. Więc dzięki wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w nas- następnym odcinku. Będzie niedługo. Obiecuję, że teraz już nie będę przyciągał. Będzie margonem co drugi, trzeci dzień. Z Soniakiem prawdopodobnie. Na innych dwójeczkach. Ja trochę sobie poekspię. Nie be...
To następny odcinek to szczęt będzie.
Możliwe, że będzie szczęce, wbije sześćdziesiąty albo pięćdziesiąty.
Albo raź.
I to będzie gdzieś za dwa dni może szczęt.
Może jutro będzie.
O ile się uda mi wbić pięćdziesiąty, więc zobaczymy. Dobra, więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Nie zapomnijcie zostawić łapki w, w górę albo, subskryp-, albo subskrypcji. Do zobaczenia, cześć, pożegnaj się.
Pa, pa!